Niż genueński powstaje, gdy bardzo ciepłe i wilgotne powietrze znad Morza Śródziemnego połączy się z bardzo chłodnym powietrzem znad Alp. Jak się można domyślać, teraz Alpy są bardzo zaśnieżone, pełne śniegu, więc to powietrze było bardzo zimne, a Morze Śródziemne w tym roku było bardzo, bardzo gorące. To właśnie niż genueński najczęściej odpowiada za nagłe zmiany temperatury, potężne oziębienie, potężne porywiste wiatry, wielkie opady deszczu czy śniegu w okolicach zachodniej i południowej Polski. Niż ten przyniósł powodzie nie tylko w Polsce, ale również w Słowenii, w Czechach, w Austrii. Tutaj przykład Słowenii, jak zmienił się poziom rzeki w zaledwie 3 godziny. Dokładnie to ten niż odpowiada za powódź tysiąclecia w 1997 roku, czy wielką powódź w 2010 roku. Kiedyś nagrałem taki filmik mówiący o tym, że powódź w Polsce jest co 13 lat. Jak widać, pomyliłem się, powódź nie była rok temu, tylko w tym roku.
Do wielu miast i wsi nie da się wjechać, a także z nich wyjechać. Drogi są zablokowane albo całkowicie przez rzekę porwane.
Sytuacja w Kłodzku czy w Głuchołazach i wielu innych małych miejscowościach jest katastrofalna. Brakuje bieżącej wody, nie ma prądu, oczyszczalnie ścieków przestały działać, woda wdarła się do miasta. Ale to nie jest tak, że teraz każde miasto, które leży nad Odrą bądź nad dopływem Odry, czeka katastrofa. Zwróćmy uwagę, o jakim terenie tutaj mówimy. O górskim terenie, gdzie woda z gór od razu spływa w jedno miejsce, w dół. Te małe górskie potoki potrafią przybrać potężne ilości wody w bardzo krótkim czasie. Na przykład tutaj mamy zaporę w Międzygórzu, która została przez wodę przelana.
Podobna sytuacja jest niestety na innych zaporach. Tutaj tama w Jarnołtówku, pomimo tego, że działa na pełnych obrotach, wody jest za dużo i ta przelała się przez tamę.
Dodatkowo mieliśmy suszę. Ziemia jest wysuszona i twarda, więc niełatwo przejmuje wodę i biorąc pod uwagę ułożenie terenu, ta woda właściwie nie ma gdzie się rozlać, więc zalewa te miejsca.
Mieszkańcy ulicy Grunwaldzkiej, proszę przygotować się do ewakuacji. Za 15 minut. Zabrać ze sobą potrzebne rzeczy. Telefon, dokumenty oraz lekarstwa.
Niestety to nie jest ostatni raz w historii, gdy mieszkańcy miejscowości Bardo i różnych okolic słyszą o ewakuacji z powodu idącej powodzi, bo mieszkają w takim terenie, który będzie zalewało.
Tutaj ujęcia z tragicznej sytuacji w miejscowości Stronie Śląskie. Pamiętajmy, moi drodzy, by nie robić turystyki powodziowej. Mieszkańcy robią wystarczająco dużo zdjęć i filmów, są dostępne w internecie, tylko byśmy tym sztucznym tłumem utrudniali pracę służbom. Niestety, ale w wielu miejscach sytuacja się jeszcze pogorszy. Coraz gorzej wygląda to na przykład w Lądku Zdroju. Proszę, by wszyscy słuchali służb. Jeżeli będzie zarządzona ewakuacja, proszę się ewakuować. Straż Pożarna i wojsko informuje o tym, że wiele ludzi na początku nie chce się ewakuować. Dopiero gdy przyjdzie fala uderzeniowa, powódź, ci proszą o ewakuację, ale wtedy już nie można ewakuować normalnie za pomocą samochodów, tylko trzeba używać helikopterów, więc ta ewakuacja jest o wiele wolniejsza i opóźniona. Ewakuujmy się od razu. Jeżeli idzie do nas wielka woda i nie jesteśmy w stanie zabrać ze sobą naszych zwierząt, to chociaż otwórzmy klatki i zagrody, gdzie są trzymane, by miały szansę się uratować. Tutaj na zdjęciu jest Pies, któremu niestety nie udało się pomóc, według wszelkich informacji nie przeżył. Planując podróż pociągiem w najbliższych dniach, w szczególności w województwie dolnośląskim, sprawdźmy, czy linia kolejowa jest w ogóle przejezdna, czy pociągi dalej jeżdżą. To, że w jakimś mieście zalało dwie ulice i jeden tunel nie jest przejezdny, nie oznacza powodzi. To tutaj na nagraniu jest prawdziwa powódź, nagranie z Lądku Zdroju. To właśnie tereny Kłodzka, Lądku Zdroju, tam gdzie jest Nysa, dorzecze Odry, tam jest zagrożenie powodziowe, nie w Krakowie, Gdańsku, Warszawie, Lublinie czy Białymstoku czy Rzeszowie.
Pojawia się więc uzasadniona obawa i pytanie, czy Wrocław i Opole na pewno są bezpieczne, czy nie czeka je powtórka z 1997 roku z powodzi tysiąclecia? Odpowiedź na to pytanie brzmi: na szczęście nie. Dzisiaj nad ranem o 4:20 uruchomiony został potężny zbiornik Racibórz Dolny. Będzie zatrzymywać wodę z Odry i przepuszczać ją w takich ilościach, by ta nie zalała Opola czy Wrocławia. Dodatkowo zwiększono przepustowość Odry w tych miastach, więc może przez Odrę przejść w jednym momencie o wiele więcej wody. Choć w niektórych małych miejscowościach były ewakuacje, mamy do czynienia z katastrofą, kataklizmem, to duże polskie miasta leżące nad Odrą są aktualnie bezpieczne. Najnowsze prognozy pokazują, że Odra nie zaleje tych miast.
To oczywiście tylko prognozy, może dojść do nieprzewidzianych wcześniej sytuacji i woda może zalać te miasta, jest to jednak na chwilę obecną bardzo, ale to bardzo mało prawdopodobne.